Maja Krzyżewska na Eurowizji Junior w Nicei we Francji. Gratuluję Maja pięknego występu. Mnie się bardzo podobał występ Mai na Eurowizji Junior. Maja zajęła szóste miejsce. To jest bardzo dobre miejsce, ale Maja powinna zająć pierwsze miejsce moim zdaniem. Tak ładnie śpiewała. Na pewno wszystkim podobał się występ Mai. Ładnie Maja wyglądała. Zapraszam do oglądania.
Jesteśmy w Nicei na Eurowizji Junior 2023. Jak zawsze wszystko rozpoczyna się od ceremonii otwarcia. Z jakimi emocjami Maja dzisiaj wstała rano?
Maja wstała oczywiście bardzo szczęśliwa, bardzo podekscytowana, bardzo się cieszyła, bo dzisiaj spotka wszystkich uczestników, więc oni się bawią, już się cieszą. No jest szczęśliwa, że niedługo stanie na tym czerwonym dywanie i pokaże się tu przed nami. Także czekamy na losowanie, które jest dla nas bardzo ważne.
Podobała Ci się ceremonia otwarcia?
Naprawdę przepięknie, w ogóle cudowni ludzie. To jest w ogóle wszyscy się już zapoznaliśmy, więc jest naprawdę cudownie.
Mhm. Miałaś okazję już zobaczyć Niceę?
Tak, nawet dzisiaj byliśmy na takim spacerze, więc ale jest przepięknie.
Mhm. A to dopiero początek.
No tak. Jest naprawdę przecudownie. Wiadomo, że to jest pierwsza próba, więc na pewno jeszcze wejdą tam lekkie poprawki, chociaż uważam, że było naprawdę świetnie.
Strój, bardzo ważny element, bo to w końcu Eurowizja. Miałaś wpływ na to, jak będziesz wyglądała na scenie?
Oczywiście, że miałam. Właśnie jak robiliśmy strój ze stylistką, to wszystko ustawialiśmy i jest po prostu sukienka jak z moich marzeń.
Pięknie wyglądasz i dobrze się czujesz, widać to.
No, czuję się dobrze, ponieważ atmosfera to jest naprawdę przecudowna.
I cały czas zachęcamy do tego, żeby głosować na ciebie od piątku.
Dokładnie. Od piątku głosujcie na Polskę.
Hejka, hejka. Tu Maja Krzyżewska. No właśnie miałam próbę drugą. Jest chyba lepsza niż pierwsza, chociaż w sumie to nie wiem. Nie no, była bardzo dobra, była super, super atmosfera. Już nie mogę się doczekać, aż wam zaśpiewam w niedzielę. Generalnie to nie jedzcie eurowizyjnego jedzenia. Dziękuję za uwagę. A, i głosujcie na Polskę. Heja. 15 osób. Heja wszystkim.
Dosłownie 3 minuty po zakończeniu finału Eurowizji Junior 2023 za kulisami koncertu razem ze mną Maja Krzyżewska. Gratulacje!
O, dziękuję bardzo.
Maju, jesteśmy bardzo dumni. Maja na szóstkę, szóste miejsce na Eurowizji Junior. Brawo!
Dziękuję bardzo, jestem po prostu mega dumna, mega zadowolona.
Jak ci dzisiaj występowało? Jak się śpiewało na tej eurowizyjnej scenie?
Ojejku, świetnie, naprawdę cudownie.
Mhm.
Oj, świetnie.
Pewnie nie możesz dojść do siebie i uwierzyć w to wszystko, co się dzieje.
Nie mogę, naprawdę jestem mega dumna, mamy szóste miejsce. Płakałam się ze szczęścia, bo to jest po prostu, oj, niesamowite.
Czy ty wiesz, że po Roxanie Węgiel, Viki Gabor i Sarze James to jest najlepszy wynik Polski na Eurowizji Junior?
Ojejku, bardzo się cieszę, naprawdę nie mogę uwierzyć.
No dobrze, no to w takim razie teraz świętowanie razem z innymi dziećmi, tak jest?
Dokładnie.
Jesteśmy naprawdę bardzo z ciebie dumni, bardzo ci dziękujemy, że nas tak pięknie reprezentowałaś.
Dziękuję bardzo, ja też jestem z siebie na maksa dumna.
Maja Krzyżewska.
Dziękuję!